No ach, kochani, cóż za piżamki, haleczki, staniczki, zobaczcie tylko, takie nowości w Pepco. I jak to co wleci i wypełni, będzie petarda. Także lecimy troszkę wieszaczka, troszkę półeczki i kochani, w środku przeglądu ważna informacja dla Was. No, dawaj niebieski, idziemy na przeglądzik. Na półeczki czy na ciuszek? A chodźcie troszkę na ciuszek, a potem na półeczkę. No, patrzcie, jaka bielizna wleciała. Co to tak Pepco teraz na bieliznę wzięło? Jakie nowości, jakie serduszka w ogóle? No, no, no. Ile to ty, góra? A to jest piżamka w ogóle, zobaczcie. Tak? Chyba tak, wiecie, ale nie mam pewności. Jak to, co to jest w ogóle? Czekajcie. To jest taka koszulka. A gaciorek gdzie, ja się pytam? Dobra, czekajcie. <laughs> Zaraz rozpracujemy. Nie mam ceny w ogóle, wiecie? Rozpracujemy, o co chodzi, chciała powiedzieć. Na pewno nowość jest zaznaczona. Jest cena sześćdziesiąt złotych do rozmiaru X L. Tak, są majteczki tutaj, zobaczcie. O, czy to jest piżamka? Góra i taki gaciorek. Łopanie, patrzcie. <laughs> Jaki ładny. No, no, no. Fajna to, dziewczyny. Dobra, lecimy dalej. Jest też koszula nocna. O, taka. Taka haleczka. Sexy. pięćdziesiąt złotych do rozmiaru dwa X L. O. A tyło, jak tam tyły? A tak. Regulowane ramionka, także fajnie. Ta jest w rozmiarze S. Ale to nie wszystko. Mamy jeszcze takie zestawy. Lecimy od gaciora. dwadzieścia pięć złotych, takie, o, siateczki. Aleczka. A tu mamy eseczkę. Taka różnica. Dobra, lecimy ze staniczkiem. Ramionko regulowane. Tutaj taka ładna złota ozdoba. One wszystkie mają te ozdoby. Nie pokazałam. O. Mhm. I z tyłu prezentuje się tak. Dobra, i lecimy dalej. Na lewo, na prawo. Na lewo, poproszę. <laughs> Saledy, no ale wszystko znamy. Kręcone w poprzednim przeglądzie. Dziewczyny, możecie sobie zerknąć. Tutaj również, chociaż nie jest jakiś gaciorek, wiecie? O. Chyba na nowościach. Nie chyba na pewno. Już podaję cenę. pięćdziesiąt złotych do rozmiaru czterdzieści sześć.
O, tak się prezentuje nogawka. I to chyba bodziak. Tak, pokazywałam je wczoraj. O, zobaczcie. Przypomnę cenę tylko trzydzieści złotych do rozmiaru dwa iks el. Nawet z tym gaciorem, jak ładnie by można było sobie skompo-, skompletować. O. I bardzo, bardzo miłe w dotyku jest to body. Jeszcze mamy takie... A to jest kiecka. Rozmiar czterdzieści dwa. No, no, no. Ładny kolor, co? czterdzieści złotych do rozmiaru czterdzieści cztery. O, taki rękawek. Może odjadę. Odjedź, babo. O, i tak się prezentuje rozmiar czterdzieści dwa, dziewczyny. Jeszcze tyły. I lecimy dalej. Kolejna zieleń. Aha, to są te ściągane bluzeczki, znamy je. Tylko przypomnę cenę dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru dwa iks el. W sumie dostawię Wam nawet ten gaciorek. O, zobaczcie. Tu z tą bluzeczką i jeszcze z bodziakiem dostawimy. A co? O, proszę bardzo, taki zestaw. I lecimy dalej. Nach pod te nowości dziewczyny koniecznie łapka pod filmem, koniecznie. <laughs> Za to oczywiście wielkie, wielkie dzięki. A tu? A tutaj też bodziak. I chyba ten największy, dwa iks el. Ja tylko tak pokażę. Tak, bo one są do rozmiaru dwa iks el, ale już oglądaliśmy ten rozmiar w poprzednim przeglądzie. No i przypomnieć sobie można, nie? Dobra, tutaj mamy jakąś wyprzedaż na jebotko, czterdzieści złotych. Ten jasny kolorek. Są kurtki, one chyba są bez cen. A tu jest cena, patrzcie. Dobra, mam osiemdziesiąt złotych. Do rozmiaru czterdzieści sześć. Tak szukam, za każdym razem nie mogłam <laughs> znaleźć ceny tej kurtki. Są też kamizelki, ale my już je znamy. I te zielone deszczóweczki też znamy, ale tylko podniosę kamizelkę tak szybko. O, przypomnę, pięćdziesiąt złotych od S do L. I szybko czarna. Mhm. I lecimy dalej. Co tu mamy? Jean. Ala jean, ale nic na nowościach. Chyba że ten szary kolorek tutaj może. Cena trzydzieści pięć złotych do rozmiaru czterdzieści dwa. Lecimy dalej. Mocne nowości, wszystko znamy. To już nie powtarzam. O, ale tutaj mamy tą koszulę. Tak wam pokażę, bo ostatnio nie mogłam zdjąć z wieszaka. Lecimy dalej. Dobra, tutaj nic. Dajemy już na lewo. Tak, dawaj babo na lewo. I tutaj też wszystko znamy. Dobra, to lecimy chwilę na półeczkę. Chodźcie. Taki przeglądzik mieszany. Troszkę półeczki, troszkę ciuszka. A co? Od razu wyszłam na hiciory i na te piękne obrusy. Na mocnych nowościach. Przypomnę tylko cenę. czterdzieści złotych, wymiar sto czterdzieści na dwieście. O.
Ktoś go rozłożył, to sobie zobaczymy, nie? O. Tak się prezentuje. O, matko święta, myślałam, że mi poleci. <laughs> Okej. A to nie wszystko, bo jeszcze tutaj coś widzę. Co to jest? Aha, też taki obrusik. czterdzieści na... Nie, to jest wieżnik. czterdzieści na sto pięćdziesiąt za dwadzieścia złotych. O. I... No i tutaj wszystko znamy. Przypomnę tylko cena tych kwiatów, bo, bo ładne. dwadzieścia, nie, trzydzieści złotych. Lecimy dalej po nowości. Dawaj, babo, na prawo. O, a na prawo mamy koszyczki, w sensie szklaneczki. Jakaś przecena, dwanaście pięćdziesiąt, ale to chyba nie jest za zestaw. Tak czy nie? Czekajcie. Nie, normalnie w cenie regularnej dwadzieścia pięć złotych. Mhm. To jest nowość? Nie. Doleciało ponownie. trzydzieści. Mhm. Tak, i tutaj nic nie chcemy, wszystko znamy. Dobra, idę dalej. Dobra, są donice, osłonki, to sobie zobaczymy, czy coś tutaj przybyło. No nie, nic, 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 ale może zobaczymy sobie te, bo rzadko można je spotkać w Pepco. Cena, czekajcie, bo nie widzę, dwadzieścia złotych. Ładne, no nie? No. A resztę znamy, to lecę dalej. Dawaj niebieski. Firana jest zasłona. Chcemy tutaj coś? Nie chcemy, ale zobaczcie, pojawia się wyprzedaż. trzydzieści złotych, sto czterdzieści na dwieście dziewięćdziesiąt. O. I mocne nowości, tylko przypomnę, sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt za osiemdziesiąt złotych. A nie, to jest nowe, to nie są te serduszka, czy to są serduszka? Już sama nie wiem, wiecie? No jak coś to, to na nowościach. I też na nowościach, ale już nie takich mocnych, sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt za osiemdziesiąt złotych. O. Jest podkładka. Ciekawe, czy coś będzie nowego. I obrusik powyżej. Nic, wszystko znamy. Dobra, to nie kręcimy. A nie, dobra, czekajcie. Pojawiły się do tych obrusików takie podkładeczki. Po dwie sztuki pakowane za piętnaście złotych. Pod ściereczkę. Pod obrusik. O. No i pod tą piękną zastawę. A jaki to jest wymiar? trzydzieści dziewięć na czterdzieści pięć. I, i to wszystko. Idziemy dalej. O, właśnie mówiłam o tych rękawicach. sześć złotych. Idealne pod podkładki. Doleciały jeszcze słomki.
W kolorze złota, na pewno nowość, osiem złotych, srebrne znamy, sześć złotych. Kochani, jest miło i przyjemnie, ale niestety muszę zepsuć tą chwilę. Otóż dziś niestety nie będzie kwadratu decyzji. Muszę przerwać naszą zabawę, ale tylko na jeden tydzień, także od razu uspokajam. Wybaczcie, że zrobiłam Wam teraz zawód tą wiadomością. Nie planowałam tego. Wiem, to miał być cudowny czas dla nas, ta zabawa na pięćdziesiąt ka, ale życie czasem płata różne figle i muszę teraz zrobić sobie chwilową przerwę. Oczywiście przeglądy zostają, także nic tu się nie zmienia, ale tak jak mówię, robimy przerwę tygodniową od zabawy, po, po czym wracamy, także pamiętajcie, jesteście cudowni i mam nadzieję, że zostaniecie tu ze mną, pomimo tego, że na tą chwilę nie mogę dotrzymać danego Wam wcześniej słowa. Także wracamy do zabawy za tydzień. Ja oczywiście będę Was informować podczas przeglądu. Taki jest plan. A teraz chwilka dla naszej poduchy.
No kochani, zobaczcie, co tu się dzieje. dwudziesta druga trzydzieści trzy. Angelika napisała do mnie maila. Mega szybki odzew. Także ja od razu pakuję poduchę. Poducha leci do Warszawy. Także dziękuję, Angela, za taki szybki odzew. Mega się cieszę. I myślę, że jutro, no jutro nie, jutro wyślę, więc pojutrze paczka będzie u Ciebie. Najwyżej do dwóch dni. <laughs> W zależności jak tam InPost dostarcza u Was. No, dobra. Także biorę się za pakowanie i jeszcze widzimy się pod paczkomatem, ale to już jutro, bo dzisiaj jest niedziela, dwudziesta druga trzydzieści cztery <laughs> dokładnie. Także fajnie. To mi się podoba, taki szybki odzew. Losowanko, osoba, kontakt i fru leci dalej. <laughs> Dobra, no, pakuj babo, pakuj. <laughs>
Ważna chwila, jestem przy paczkomacie. Już będę skanować paczkę i wysyłamy. Dobra, mamy to, dziewczyna. Leci do Warszawy, do Angeliki. Angelika, dziękuję jeszcze raz za udział w zabawie. <laughs> Zmieniłam paczkomat, jak widzicie. <laughs> Okej. No i koszyczki, ale znamy te koszyczki, już mamy tylko cenę. piętnaście. Takie. Ewentualnie tutaj te składane za dwadzieścia pięć. I nie wiem, czy to nie jest na nowościach. O, tu jest złożony ten koszyczek, to właśnie tak się prezentuje. I jeszcze ten z drewienkiem. O, tu jest więcej. I tu cena dwadzieścia pięć złotych, troszeczkę większy trzydzieści. Dobra. I zobaczcie, ktoś tutaj postawił słoiczek. Jak on fajnie komponuje się teraz tutaj z tymi koszyczkami. Mega. siedemnaście. O, składany druszlak. Ja potrzebuję wiadro. dziesięć złotych.
Także wybieram się w ogóle do Deals. Także będzie też przeglądzik z Deals. A to dwadzieścia złotych. Taki ręczny do szatkowania. Też nowość. Ok, mamy to. Lecimy dalej. Drewienka, w sensie te tace obrotowe. Przypomnę cenę, to nie jest nowość. One już były, trzydzieści złotych. Mhm. Ale tutaj coś widzę. Co to jest? A, to są te szafeczki, dobra. Cena trzydzieści złotych i podgląd na wymiary. Chcemy tu coś jeszcze? Nie chcemy. Troszkę kuchni, troszkę szkła. Ostatnio podnosiłam całe tutaj te zestawy, więc już nie podnoszę. O, dzień dobry. Przepraszam. Dobra, mam telefon, muszę odebrać. Czekajcie chwilę. Dobra, muszę kończyć. Ale jeszcze akurat sobie przystanęłam przy takiej zestawie dla dzieci. To wam pokażę dziesięć złotych takie talerzyki do tego. Czekajcie. Takie ładne kubeczki, ale ładne. sześć złotych. No, także kończymy, dziewczyny. Szkoda, bo szkoda, ale mam telefon i muszę iść. Nach. Dobra, niebieski, idziemy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.